Święty Franciszek z Asyżu, żyjący na przełomie XII i XIII wieku, urodzony w Asyżu w roku 1181, po swoim nawróceniu stał się heroldem Boga Najwyższego, głosząc światu, że Bóg jest miłością i że kocha swoje stworzenie, kocha człowieka, mimo że to stworzenie często zapomina o tym, żeby miłować swojego Stwórcę. Wiele wydarzeń życia świętego Franciszka z Asyżu przypomina nam o tej wielkiej miłości Boga. W najbliższych latach będziemy przeżywać wielkie jubileusze związane z życiem naszego patriarchy i założyciela świętego Franciszka. W tym roku, roku 2023, mija 800 lat od napisania przez niego reguły zatwierdzonej. To także 800 lat od pierwszej żywej szopki zorganizowanej przez Franciszka w Greccio. W roku 2024 będziemy przeżywać 800 lat od stygmatów, które święty Franciszek otrzymał od Chrystusa na górze Alwerni. Rok 2025 przyniesie nam jubileusz napisania Pieśni Słonecznej, jednej z najbardziej znanych modlitw ułożonych przez świętego Franciszka. I wreszcie rok 2026, 800-lecie jego narodzin dla nieba, a więc rocznicę jego śmierci. Dlatego my jako Franciszkanie chcemy przeżywać te jubileusze w kolejnych latach, w tym roku skupiając się przede wszystkim na wydarzeniu pierwszego żłóbka w Greccio. Było to w grudniu 1223 roku. Święty Franciszek gościł u swoich przyjaciół niedaleko Rieti w małym miasteczku Greccio. Tam postanowił urządzić pierwszą żywą szopkę.
Chciał przybliżyć ludziom tam mieszkającym tajemnicę Bożego Narodzenia, ale takiego, jakim ono było naprawdę. Nie cukierkowego, nie przesłodzonego, niepełnego kolorów i barw, tak jak to ma miejsce dzisiaj, ale takiego prawdziwego, surowego, z całą prawdą o narodzeniu Pana Jezusa w grocie betlejemskiej. Wraz ze swymi przyjaciółmi Franciszek znalazł taką grotę, przygotował ją odpowiednio i o północy z 24 na 25 grudnia zaprosił całe miasteczko i mieszkańców pobliskich wiosek do uczestnictwa we mszy świętej pasterskiej. W tej grocie urządził szopkę, w której na sianie spoczywała figura Chrystusa. Obok stały żywe zwierzęta, wół, osioł, owieczki i kapłan, który odprawiał mszę świętą, a podczas niej święty Franciszek, który kapłanem nie był, ale będąc diakonem, odczytał Ewangelię i mówił homilię o tym, że Chrystus nie jest kochany, że Chrystus, który jako Bóg, Stwórca całego świata, przychodzi do ludzi, nie znajduje pośród nich miejsca, musi urodzić się w ubogich warunkach w stajence betlejemskiej. Tak też się dzieje. Od tej pory Franciszkanie są tymi, którzy rozpropagowali na całym świecie ideę organizowania szopek, zarówno tych stałych, jak i tych szopek ruchomych, także przedstawień bożonarodzeniowych, przedstawień jasełkowych. XV wiek przynosi organizację takiej szopki w Neapolu, stamtąd rozchodzi się ta tradycja na cały świat. W XVI wieku trafia do Pragi i stamtąd najprawdopodobniej do Polski. Przedstawienia jasełek, przedstawienia bożonarodzeniowe, szopki stałe, a w roku 1991 żywa szopka przy Bazylice Świętego Franciszka z Asyżu. I tradycja, która jest kontynuowana co roku w czasie Bożego Narodzenia. W tym roku, korzystając z 800 lat od zorganizowania pierwszej szopki z Greccio, postanowiliśmy w okresie wiosennym, a więc niekoniecznie zbliżonym do Bożego Narodzenia, zorganizować przy naszej bazylice wystawę szopek krakowskich. Wszyscy pytają, dlaczego teraz? Odpowiedź prosta, dlatego że wielu turystów właśnie w tym okresie nawiedza Kraków. Jest więc okazja dotrzeć do nich z przekazem po pierwsze o idei franciszkańskiej, idei organizowania szopek, ale także idei organizowania szopek krakowskich. O ich historii powie twórca i inicjator tej wystawy, pan Marek Markowski. Ja ograniczę się jedynie do zaproszenia Was wszystkich do zobaczenia tej niezwykłej wystawy. W środku lata wystawa szopek krakowskich w auli Błogosławionego Jakuba przy Bazylice Świętego Franciszka z Asyżu w Krakowie. Wystawa ta będzie czynna do końca wakacji. Serdecznie zapraszamy.
Zapoczątkowany i spopularyzowany przez świętego Franciszka i zakon franciszkanów zwyczaj budowy szopek bożonarodzeniowych w różnych miejscach świata przyjął najrozmaitsze formy. Jedną z form jest polska szopka, szopka, która zrodziła się w Krakowie. Szopka krakowska to scena Bożego Narodzenia umieszczona w fantastycznym, miniaturowym pałacu utworzonym z elementów wzorowanych na architekturze naszego miasta. Ów pałac ma wygląd zbliżony do fasady kościoła, jednak tworzonej z pełną swobodą mieszania stylów i form architektonicznych. Szopkę krakowską charakteryzuje pionowa symetria, to jest bardzo ważne w szopce krakowskiej, jej niezwykła ozdobność, mnóstwo kolorów i bardzo połyskliwy materiał. Ten materiał to jest folia aluminiowa, która pokrywa w gruncie rzeczy całą strukturę szopki. W szopce pojawiają się oczywiście przede wszystkim postaci biblijne z Betlejem. Ponadto zdarzają się też postaci związane z naszym miastem, z historią naszego państwa. Szopki rozpoczęto robić kilka stuleci, kilkaset lat temu. Taką dojrzałą formę szopka krakowska osiągnęła w XIX wieku. Początkowo robili je prości rzemieślnicy z przedmieść, którzy w zimowym okresie dorabiali sobie, przedstawiając sceny z Bożego Narodzenia, a również sceny ludyczne, sceny ze zwykłego życia, pokazując je w bogatszych domach. W ten sposób zarobkowali w okresie, kiedy pracy było mniej. Z czasem ten zwyczaj stał się bardzo popularny i I w pewnym momencie dyrektor Dobrzycki zapoczątkował konkurs. Był to rok 1937. Od 1937 roku corocznie szopkarze krakowscy zbierają się w grudniu pod pomnikiem Mickiewicza w rynku i przynosząc swoje szopki pracowicie tworzone przez cały rok. Ludzi, którzy tworzą szopki, jest w Krakowie około 40. Są to ludzie najrozmaitszych zawodów, ponieważ szopkarstwo jest jedynie hobby, to nie jest praca zawodowa. Ten czas, w którym przynoszą szopki, jest dla nich i dla wielu krakowian wielkim, wielkim świętem. Szopka krakowska no, różni się od wielu, wielu szopek z innych miejsc, ponieważ jest niezwykle bogata. Można by powiedzieć, że przeczy to w pewnym sensie ubóstwu, które chciał pokazać, które występowało w Betlejem i które chciał pokazać święty Franciszek w Greccio. Jednak jest to tylko pozorna sprzeczność, ponieważ sam fakt budowy takich szopek świadczy o tym, że szopkarze mają wielką miłość do Bożego Narodzenia i połączoną z wielką miłością do swojego miasta. I chcą Chrystusowi dać niejako to, co najpiękniejsze, a najpiękniejszym według krakowian są zabytki Krakowa. W tym roku udało nam się pokazać szopki w okresie letnim. Jest to sytuacja dosyć wyjątkowa, ponieważ 800 lat to wielkie święto, 800 lat okresu, który upłynął od pierwszej szopki w Greccio, to wielkie święto, bardzo ważne i w gruncie rzeczy szopka staje się, Boże Narodzenie trwa w tym roku jakby cały rok. Dlatego zapraszamy serdecznie do obejrzenia około 40 szopek wykonanych przez najwybitniejszych krakowskich szopkarzy w auli świętego Jakuba, błogosławionego Jakuba, która została nam użyczona przez zakon Franciszkanów.